Panie nasz Boże, w Najświętszym Sakramencie przyjęliśmy zadatek odkupienia i życia. Pokornie Cię prosimy, aby z macierzyńską pomocą Najświętszej Dziewicy Twój Kościół głosił dobrą nowinę wszystkim narodom i napełniał świat darami Ducha Świętego. Przez Chrystusa Pana naszego.
W tym miejscu są zawsze ogłoszenia, także usiądźmy, bo będzie długo. Miało być nieoficjalnie, ale jest nagrywane, więc musi być oficjalnie. Bardzo serdecznie w imieniu księdza proboszcza chcę podziękować przede wszystkim księdzu Bogusławowi za sprawowaną mszę świętą, za wygłoszone do nas Słowo Boże. Chcę podziękować tym wszystkim, którzy kiedyś wybudowali tą kaplicę, ale szczególnie tym, którzy do dzisiaj o nią dbają. Nie będę wymieniał nazwisk, bo nie znam jeszcze, ale wszystkim rodzinom i wszystkim osobom, które opiekują się tą kaplicą, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. I dziękuję tym, którzy przychodzą się modlić, bo to jest naprawdę piękne świadectwo. Szczególnie jest tutaj parę osób młodych. Pewnie, że mogło być więcej, ale trochę młodzieży jest. Do was należy, żeby przekazać swoim kiedyś dzieciom i wnukom, żebyście przyszli tutaj na pięćdziesięciolecie tej kaplicy, może jak Bóg da stulecie, i powiedzieli swoim dzieciom, wnukom, prawnukom, że ktoś kiedyś wybudował tu kaplicę na chwałę Matki Bożej. I to jest piękne, że rzeczywiście teraz, śpiewając po górach, dolinach, ta pieśń tutaj brzmi. W kościele tak nie brzmi jak tutaj. Rzeczywiście po górach, po dolinach ta pieśń się niesie i Matka Boża naprawdę się do nas uśmiecha i cieszy się, że tu jesteśmy. Przychodźcie tu jak najczęściej, przede wszystkim w maju, ale też przechodząc koło tej figury, może właśnie jedno zdrowaś Maryjo za siebie, za wasze rodziny, a Matka Boża będzie na pewno się wami opiekowała. Trochę nam jest zimno, ale widziałem już na różańcu, że nawet panie tutaj z pierwszych ławek troszkę nogi, nogi tak już chodziły, bo tak rytm był dobry, więc myślę, że teraz po, po błogosławieństwie yy, jeszcze będzie błogosławieństwo figury yy, świętego Jana Pawła drugiego, który sobie tu tak siedzi, on tak chodził po górach i tak sobie siadał właśnie i na pewno się modlił na różańcu, tak jak my przed chwilą. Więc po błogosławieństwie, nie wiem, czy będą tańce na rozgrzanie, ale są strażacy, więc pewnie coś ciepłego będzie. A co to nie mówię, bo jest nagrywane. Bóg zapłać wszystkim, a teraz błogosławieństwo figury i błogosławieństwo końcowe.